Trzech nierozłącznych kumpli, jak trzy nierozłączne paski na dresie. SPEJSON, mięśnie. Wojtas, prawo jazdy and polones. Walo, mózg. A ty, Walu, jakie pornosy wolisz? No raczej takie amatorskie, bo wtedy wiadomo, że laska nie udaje. A co ci przeszkadza, że udaje? Jak udaje, to nawet jeszcze lepiej, bo znaczy, że się stara dla faceta, a nie tylko robi dla siebie. Zresztą w tych amatorskich są same grube baby. A jak przypadkiem trafi się jakaś nośna, to kamerkę w takim filmiku zawsze trzyma facet i jak nagrywa, to tak dyszy prosto w mikrofon, że tego się nie da oglądać. No może i tak. Dlatego mówię, jak pornosek, to tylko profesjonalny. Tylko tu też jest problem, bo kurwa najczęściej pod taki muzykę podłożą, a pod niemiecki to już zawsze. Nie wiem, co za debil wymyślił muzykę w pornosach. Za każdym razem, jak już znajdę wreszcie filmik, co mi pasuje, to okazuje się, że jest z muzyką. Kurna, jakbym chciał muzyki posłuchać, to bym se kasetę w szerszeniu puścił. Patrz, jaka świnia startuje. Ale jebie basem ta muzyka, no nie? O, a propos jebania, to może postawiłbym ci drinka, co?
Spadaj, leszczu!
I co? Lipton? Lipa jak chuj, żeby tak wyrwać z marszu świnię, to trzeba srać forsą i ona musi to widzieć, albo być pazdanem jakimś, czego wszyscy znają z telewizora. Czy. Co ty powiedziałeś? No, że lipa jak chuj. Nie, to później. Że żeby wyrwać lachona, to trzeba być Błaszczykowskim albo pazdanem? Dokładnie, mordo. Mam plan. Jak to będę udawał Pazdana? Przecież każdy się połapie. Nie Pazdana, tylko jego brata. Ja będę twoim menadżerem, a SPEJSON ochroniarzem. W Speluno każdy nas zna, dlatego na podryw pojedziemy do Sexplosion. No niby spoko, ale jak podjedziemy szerszeniem, to raczej żadna się nie nabierze, że jesteśmy nadziani. I tu najlepsza część planu. Klient zostawił dzisiaj u nas na warsztacie Audi A8 z zapowietrzonymi hamulcami. A szefi nie zamknął kluczyków w sejfie, tylko położył na biurku. Tak się przypadkiem złożyło, że mam te kluczyki przy sobie. Zaczynacie kapować?
Ja nic a nic. <laughs>
Ty, to może się udać. Musi się udać. Dobra, SPEJSON, leć na chatę i przebieraj się w garnitur, a ja lecę na warsztat po gablotę. A ja? Co ty? No co ja mam robić? Możesz już zakładać kondona.
O, kurwa. Nic nie widzę w tych okularach, mogę je zdjąć? Ani się waż. Najważniejsze są takie szczegóły. To skąd będę wiedział, że nie wyrywam na przykład jakiegoś bazyla? Od tego masz menadżera. Dobra, wchodzimy na pewniaka. Najważniejsze jest zaskoczenie i to, żeby bramkarz nie miał czasu rozkminić, o co chodzi. Uwaga, uwaga, przejście dla Wojciecha Pazdana, mamy rezerwację, przepraszam.
Chwila, chwila, stop!
Człowieku, gwiazda przyjechała, jestem menadżerem, wpuszczaj bez kolejki i od razu prowadź do VIP-roomu, bo skandal będzie.
Tego... O, w dresie nie wejdzie.
Co? No to są jakieś żarty, wiesz kto to jest Michał Pazdan?
No, ten piłkarz?
No właśnie, czyli sportowiec i chodzi w dresie, a to jest jego brat. Chcę mówić z właścicielem klubu. A na wszelki wypadek zadzwonię do prawnika. Zobaczymy, jak będziecie śpiewali w sądzie, jak was pozwiemy.
Dobra, wchodźcie.
Walu, po co do mnie dzwonisz?
Zamknij się, debilu.
Zajebiście tu jest, kurno, ale się udało.
Wiploża nasza. Stolik zastawiony jak na Wigilii u Kwaśniewskiego. Ale dupa, miało być tyle świnia, tu na razie jest jedna, co ciągle w kiblu siedzi. Spokojnie, jak się rozejdzie plotka po klubie, kto tu siedzi, to zaraz będzie do nas kolejka. Los, drink w łapę i chill. Bardzo przepraszam panów, ale na zamówieniu jest już ponad 1000 złotych. Przed kolejnym proszę o uregulowanie należności. Proszę dopisać wszystko do rachunku brata pana Wojciecha. Przykro mi, ale takie mamy przepisy, no trzeba zapłacić. Zaraz wszystko załatwię. Halo? Michał Pazdan? Tu mówię ja. Chodzi o rachunek w Sexplosion. Tak? Bez ograniczeń. Dobra, dzięki.
Przepraszam, mogę słówko zamienić?
Co? Halo? O, rozłączył się. No nie mógł gadać dłużej, bo mecz miał akurat. Ale sam słyszałeś, kolego, wszystko jest załatwione.
No niestety, muszę iść po kierownika.
O! Szykuje się niezły przypał. Dobra, zawijamy się, zanim się połapią. Wojtas, leć do kibla po laskę i spadamy. No i co, młoda? Jak ci się podoba nasza bryka?
No fajna, mój tata ma taką samą.
Ta ma krzywe nogi jak sra.
No ma identiko, kolor, felgi, nawet rejestracja taka sama. Zaraz, przecież to jest wózek mojego ojca.
Tego...
Ukradliście? No to przypał, lamusy. Nie macie pojęcia, kim jest mój stary.
Spokojnie, laleczko, bo to mało takich samych rejestracji spierdalamy. Co? Spierdalamy!
Kurna, już gruba dzwoni. No halo, szefie, co tam? Kto jeździ samochodem klienta? Nie no, w życiu bym nie wziął. No dobra, raz mi się zdarzyło. Tego golfa rozbić. Ale płacę za niego co miesiąc pół pensji. No przysięgam, nie brałem. Posprzątałem, jak szef kazał, zamknąłem warsztat na klucz i poszłem do domu. A co się szef będzie fatygował? Ja mogę podjechać sprawdzić. Znaczy podejść. No jak se tam szef chce. Do widzenia. Dobra, trzeba odstawić furę, bo grubas jedzie do warsztatu sprawdzić, czy jej czasem nie pożyczyłem. No to przyciśnij mu trochę na koniec. Trzymajcie się. Chyba zdążyliśmy. W warsztacie ciemno. No to parkuj i spadamy. O kurwa, hamulce zapowietrzone. Walu ręczny! Co?